A ja jako dziecko czytałem dużo książek i chciałem, żeby w życiu było tak jak w książkach. I wszyscy mówili mi, że to jest niemożliwe, że się nie da. Bardzo często byłem po prostu sam. Nawet nie miałem z kim porozmawiać. Musiałem liczyć tylko i wyłącznie na siebie.
Mój młodzieńczy bunt był zupełnie chaotyczny, nieskoordynowany.
Są takie momenty, kiedy jesteśmy przytłoczeni jakimiś przeciwnościami losu, właśnie ludzie dla nas ważni, którzy są na piedestale, mówią, że to bez sensu. Wtedy właśnie warto znaleźć w sobie taką siłę do tego, żeby jednak iść dalej tą swoją drogą.
Bycie sobą nie zawsze jest łatwe. Mi w każdym razie <laughs> nigdy nie było łatwo i też cały czas nie jest łatwo. Czy się jest młodym, czy się jest dojrzałym, czy się jest starym.
Borykałem się z różnymi problemami. Musiałem tą ścieżkę rozwoju zawodowego przejść sam. Brakowało mi bardzo takiej pomocy z zewnątrz, kogoś, kto by mi doradził.
Kiedy jesteśmy młodzi i buntujemy się i chcemy żyć i działać inaczej, jest niezwykle ważne, czy pojawi się gdzieś wtedy na naszej drodze taka postać dorosłego, która nam pomoże ten bunt jakoś konstruktywnie ukierunkować.
Każdy z nas gdzieś w którymś momencie albo doświadcza kogoś takiego, kto go indywidualnie wesprze, bo dostrzeże jego talent, albo pojawią się takie stowarzyszenia, które pomogą przejść przez trudny moment, albo pomogą poprzez środki finansowe, które przekażą.
Postanowiliśmy stworzyć inicjatywę, która ma za swoje zadanie wspierać rozwój niebanalnych jednostek, młodych ludzi, którzy mają swoje pasje, którzy mają swoje marzenia,
Celem Stowarzyszenia imienia Stanisława Wyspiańskiego jest wspieranie ludzi młodych między 18 a 26 rokiem życia. Ludzi, którzy chcą zrobić coś dla siebie i całego świata.
Chodzi nam o nonkonformistów, którzy potrafią wyrażać jasno to, na czym im zależy, i o ludzi, którzy realizują coś, w co wierzą.
którzy są rebeliantami, którzy spierają się z nauczycielami, którzy nieraz ponosili za swoją asertywność i autonomię w wypowiedziach może nawet konsekwencje.
Zależy nam na tym, żeby człowiek, którego będziemy wspierać, był kimś niepowtarzalnym, wyjątkowym, nawet jeśli nie świadczą o tym pewne oczywiste wskazania właśnie związane z nauką czy sukcesami zawodowymi.
Do kontaktu ze stowarzyszeniem, a w szczególności do stanięcia w stypendialne szranki, zapraszamy młodych ludzi praktycznie z każdego obszaru.
Dziedzina nie ma znaczenia. Chodzi o to, jacy jesteście.
Zależy nam na tym, żeby to, co robi ten człowiek, miało charakter działania na rzecz dobra wspólnego.
Największą wartością stowarzyszenia, poza grantem finansowym, który ufundowaliśmy, jest ogromne doświadczenie ludzi, którzy tworzą kapitułę, którzy stanowią grono członków założycieli.
Myślę, że jeżeli chcecie podążać za swoimi marzeniami i Znajdziecie kogoś, kto może wam pomóc, to na pewno jest dużo łatwiej.
Jeżeli masz od 18 do 26 lat, zapraszam do złożenia aplikacji na stronie www.stypendiumwyspiańskiego.pl. Wartość stypendium wynosi 12 tysięcy złotych. Termin składania aplikacji to 9 maja 2019 roku.